Dobrze, to jeszcze raz wszystkich bardzo serdecznie witam. I z takich kwestii porządkowych, jeżeli jest ktoś, kto jest dopiero pierwszy raz na moim webinarze, to mówię, że jeżeli ktoś będzie miał jakieś pytania, to na czacie proszę jak najbardziej pisać, albo na końcu można będzie zadać przez mikrofon, natomiast w trakcie spotkania ja nie będę tego czatu widziała, także na pytania nie odpowiem. Gdyby coś było ważnego, gdyby ktoś chciał coś przekazać, coś by nie działało, coś by było nie tak, to po prostu proszę włączyć mikrofon i mi przerwać, bo usłyszeć usłyszę, natomiast czatu nie zobaczę. No jak pewnie część z Państwa się już domyśliła, będziemy dzisiaj mówić o wapnie, a właściwie o źródłach wapnia, które możemy stosować w diecie papug i o tym, jak to naprawdę z tym jest, co to są kostki, co to jest sepia i co lepiej papugom dawać. Na początek jednak taki krótki wstęp, co to w ogóle jest wapń, bo tutaj przede wszystkim pamiętajmy, że mówimy o wapniu, czyli to jest wapń, pierwiastek, natomiast nie mówimy o wapnie, czyli o czymś, co już jest jakimś materiałem, powiedzmy, budowlanym, bo tutaj jest to ważne, dlatego że popularnie bardzo często właśnie mówimy wapno, prawda? Czyli mówimy wapno, a nie wapń. No więc wapń tak naprawdę jest to metal. Oczywiście w tej formie metalicznej nie możemy go jeść, nie jest składnikiem odżywczym. Mamy tutaj podobną sytuację, jak ostatnio było z cynkiem, prawda? Również cynk jako pierwiastek, jako minerał jest nam potrzebny, natomiast nie w formie metalicznej. Dokładnie tak samo jest z wapniem. Wapń jest bardzo takim miękkim metalem, który tak naprawdę można w ogóle kroić nożem. Jako taka ciekawostka bardzo szybko się pokrywa warstwą tlenku, w związku z czym przechowywany musi być bez dostępu powietrza. Teraz problem z wapniem jest taki, że nie występuje on w większych ilościach w pokarmie roślinnym, czyli tak naprawdę w diecie papug jest on elementem niedoborowym i tak naprawdę bardzo często mamy z nim do czynienia. Jeśli ktoś się interesuje historią trzymania ptaków w domach, to łatwo można zobaczyć na jakichś starych zdjęciach, jest klatka, to w takiej klatce jest miseczka z wodą, miseczka na jakieś ziarno i prawie zawsze jest właśnie taka kostka wapienna. Także od dawna wiedziano, że ten wapń jest potrzebny ptakom.
Prawdopodobnie dlatego, że niedobór tego wapnia powodował po pierwsze u piskląt krzywicę, a po drugie u samiczek problemy ze znoszeniem jajek. Jednakże nie możemy tego wapnia podawać tak dowolnej ilości, dlatego że przedawkowanie go również jest szkodliwe, a o przedawkowaniu wapnia będę mówiła na samym końcu. Tutaj jeszcze warto powiedzieć, że w momencie, kiedy mamy niedobór wapnia, może dochodzić do tworzenia u samiczek jaj z miękkimi, nieuwapnionymi skorupkami. I również do zaparcia jaj. I wtedy przy zaparciu jaj polecane jest podawanie wapnia. I ten wapń podajemy, jak już mamy do czynienia z zaparciem jaja, a nie profilaktycznie, dlatego że podajemy go nie po to, żeby samiczka mogła ten wapń wbudować w skorupkę jajka, tylko dajemy go po to, żeby wywołać skurcze tej macicznej części jajowodu, żeby mięśni, żeby jajko zostało zniesione. Samiczka wapń do jajka bierze z kości. To jest taka fizjologiczna osteoporoza, po prostu wyciąga wapń z kości. On oczywiście potem jest z powrotem tam odkładany, to jest odbudowywany, ale w związku z czym nie ma takiej możliwości, żeby podanie wapnia w momencie, kiedy jajko już jest tworzone, cokolwiek dało, ponieważ ten wapń musi najpierw dostać się do kości. I jeśli chodzi o papugi, to tutaj no, mamy znacznie mniej badań niż u kur, jeśli chodzi o zapotrzebowanie na wapń. Natomiast problem jest taki, no, że u kur oczywiście te badania były prowadzone u niosek, natomiast papugi no, aż takimi nioskami nie są. I dobrze, to potem o nadmiarze, o przedawkowaniu wapnia powiemy sobie rzeczywiście później. I teraz mamy dwie główne postaci, bo tak jak mówiłam, w tej postaci metalicznej tego wapnia dawać nie możemy. Natomiast takie podstawowe postaci, które jakby funkcjonują w tym naszym papuzim świecie, to jest węglan wapnia, czyli jest to nieorganiczny związek chemiczny, jest to sól kwasu węglowego i wapnia. I drugi to jest siarczan wapnia, to również nieorganiczny związek i jest to sól kwasu siarkowego i wapnia. I Oba są rozpowszechnione w przyrodzie. Węglan wapnia jest podstawowym składnikiem wielu minerałów, a także wielu skał. Również jeśli chodzi o zwierzęta, czyli na przykład skorupek jajek. No, ale o tym będziemy mówić jeszcze za chwilę. Natomiast jeśli chodzi o siarczan wapnia, również oczywiście występuje jako minerał w przyrodzie. Tutaj nas będzie szczególnie interesował gips. No i teraz już powiemy sobie o tym, co możemy dawać jako właśnie to źródło wapnia. No takim podstawowym czymś, co jest polecane wszystkim i wszędzie, to jest oczywiście sepia. No i ta skorupka sepii składa się przede wszystkim, znaczy jest to przede wszystkim aragonit i w znacznie mniejszej ilości kalcyt. Ona jest zbudowana z takiej twardej, z jednej strony z takiej twardej skorupki, natomiast z drugiej strony są takie miękkie blaszki ułożone jedna na drugiej. W momencie, kiedy ta muszla jest tak jak powinna być, czyli jest w ciele sepii, wygląda to, czyli mątwy, wygląda to w ten sposób jak na tym zdjęciu. I ona nie jest, sepia to nie jest cały tylko taki mineralny szkielet, on jest cały stworzony właściwie z warstwy, znaczy takiej jakby siateczki białkowej, czyli proteinowej i na tym dopiero osadzają się te kryształki aragonitu. I w związku z czym, żeby taka sepia mogła być źródłem wapnia dla ptaków, najpierw ten cały szkielet organiczny musi zostać usunięty. Tutaj oczywiście są specjalne metody do usuwania tego w takim, w przemysłowej takiej no, produkcji w zasadzie. Natomiast jeżeli ktoś znajduje taką sepię, czy już tą samą muszlę na brzegu morza, to powiem szczerze, że nie wiem, jak to wygląda, sama się nad tym zastanawiałam. Myślę, że jeżeli ona jest bardzo świeża, to te jeszcze organiczne części tam będą i też trzeba by to było bardzo dobrze wyczyścić. Natomiast jeśli dłużej przebywa w wodzie, no to prawdopodobnie z tych organicznych części została już wypłukana. No i jeżeli mamy taką sepię właśnie znalezioną na brzegu morza, możemy ją sobie w ten sposób przygotować, że będziemy ją moczyć w wodzie. Tu chodzi o to, żeby ta sól, którą ona jest nasączona, znaczy między tymi takimi blaszkami w te wszystkie pory tam wchodzi sól. No i chodzi o to, żeby tą sól po prostu wypłukać. Płuczemy ją, moczymy ją przez dłuższy czas. Tutaj trudno powiedzieć jak długo, bo no nie ma tutaj żadnych konkretnych danych. No na pewno nie powinna ona być słona.
Wodę tą mieszamy co jakiś czas i po prostu wymieniamy. Tutaj tam było oczywiście napisane, ja zapomniałam o tym wspomnieć, sepia to jest węglan wapnia, czyli tutaj w dużej części, właściwie praktycznie cała, prawda, ta sepia jest zbudowana, podawałam z minerałów aragonitu i kalcytu, ale to jest chemicznie węglan wapnia, taka krystaliczna postać węglanu wapnia. I teraz mamy również sepie takie kolorowe, których no nie polecam. One są różnymi barwnikami farbowane. Niektóre podobno naturalnymi, niektóre nie. Ale generalnie nie polecam, jeżeli ktoś kupuje sepię, to najlepiej sepię zwykłą, białą, niefarbowaną i też nie jakąś smakową, nie nasączaną czymkolwiek. Drugim popularnym źródłem wapnia są kostki wapienne. Oczywiście nazwa kostka wapienna jest taką, albo wapienko, to są oczywiście nazwy handlowe. I teraz możemy mieć je dwojakiego rodzaju. Mogą być zbudowane z węglanu wapnia, tak jak ta tutaj po lewej stronie, to jest taka kostka, która była w formie kolby. I po drugiej stronie mamy po prostu zbudowaną z gipsu, czyli z siarczanu wapnia. I jak je rozróżnić? Kostka z gipsu wygląda tak jak odlew. To jest po prostu odlew gipsowy. I to jest dosyć twarde, bardzo trudno jest to rozkruszyć, żeby kawałek tego odkruszyć. Natomiast ta zbudowana kostka, zbudowana z węglanu wapnia, jest krucha, znacznie łatwiej jest ją rozkruszyć. Ona nie jest taka gładziutka, to nie jest taki gładziutki odlew, ona jest taka bardziej porowata. I tutaj też problemem jest właśnie utworzenie tej kostki, żeby z węglanu wapnia taką kostkę zrobić, no jest potrzebna bardziej zaawansowana technologia. Dlatego też one są znacznie, znacznie rzadsze. Natomiast jaki jest problem? Problem jest taki, że generalnie wapń zarówno z węglanu wapnia, jak i z siarczanu wapnia jest przyswajalny w bardzo małej ilości. Jeśli chodzi o węglan wapnia, to jest chyba gdzieś plus minus kilkanaście procent. Z tym to są dane dla ludzi, więc tutaj dla ptaków jest to podobnie. Natomiast z gipsu jest przyswajalny wapń w bardzo małej ilości, tam jest kilka procent dosłownie. W związku z czym tego wapnia stamtąd papuga przyswoi dużo, dużo mniej. Nie mówiąc już o tym, że jest go tam dużo mniej, o czym za chwileczkę jeszcze będę mówić.
Drugim problemem jest kwestia bezpieczeństwa. Gips to jest uwodniony siarczan wapnia, czyli musimy taki proszek, prawda, jeżeli ktoś coś kiedyś robił z gipsu, taki proszek trzeba wymieszać z wodą i dopiero wtedy, jak to wyschnie, zastygnie, to się nam robi taka kostka. I teraz jeżeli ta produkcja nie jest taką dokładną produkcją, nie jest to dokładnie wymieszane, nie jest to dokładnie ten gips uwodniony, mogą zostać kawałki, które jeszcze przyjmą więcej wody i wtedy, jeżeli papuga coś takiego połknie, to dopiero w organizmie zacznie jej to w układzie po prostu pokarmowym twardnieć. I to jest to zagrożenie, które być może niesie ze sobą gips, ponieważ tak jak mówię, może to być tak wyprodukowane, że tego zagrożenia nie będzie, ale ponieważ no, tam praktycznie nie ma wapnia, więc tego przyswajanego, w związku z czym no, według mnie szkoda to po prostu w ogóle kupować. No i są jeszcze takie dodatkowe atrakcje, jeśli chodzi o te kostki, czyli dodawane są różne, różne tutaj rzeczy albo do samej kostki, albo gdzieś na jakąś tam powierzchnię kostki, albo są dodawane jakieś farbki. Uważam, że wszystko to jest bez sensu, że niczego z tego nie powinno się używać i kostka, która jest kostką wapienną, no nie powinna być używana również do czegoś innego. I teraz jeszcze jak poza tym, o czym mówiłam, że gips się nie będzie kruszył, a to, co jest z węglanu wapnia, będzie się kruszyło, jak to jeszcze rozpoznać, ponieważ nie zawsze na opakowaniu mamy podane, co jest, z czego jest zrobiona kostka. Na tym górnym zdjęciu jest podane, że skład to jest 100% węglan wapnia, czyli wiemy, że to jest całość z węglanu wapnia. Natomiast na tym dolnym nie ma podanego. Nie jest napisane, czy jest to, co to jest, to jest węglan wapnia, czy to jest siarczan wapnia. I po czym to rozpoznać? Jeżeli mamy podane później zawartość składników analitycznych, czyli to, czy tam czy to drugi mamy składników pokarmowych, to tutaj różnie to można nazywać, mamy podaną ilość wapnia. I jeżeli tego wapnia, tutaj mamy wapń minimum 36,8%, natomiast maksimum 38,8%. Jeżeli wapnia mamy około 40%, to będzie to węglan wapnia. Natomiast jeżeli wapnia mamy około 20%, tak jak jest tutaj na dole, to będzie to gips.
To po prostu <coughs> wynika z po prostu chemicznej budowy węglanu wapnia i gipsu. Także to jest coś, po czym jeżeli nie mamy podane, czy kostka jest z węglanu wapnia, czy jest z gipsu, to jest coś, po czym możemy to rozpoznać. Jeżeli nie mamy w ogóle żadnych informacji na opakowaniu podanych, to wtedy w ogóle czegoś takiego po prostu nie kupujmy. Natomiast te kostki z węglanu wapnia są jak najbardziej bezpieczne, są jak najbardziej dobre, tak naprawdę są praktycznie dokładnie tym samym co sepia. Owszem, w sepii jest troszkę minerałów, ale tak naprawdę są to śladowe ilości, w związku z czym możemy zupełnie spokojnie stosować kostki, które są z węglanu wapnia. No jest na rynku też taka dziwna sepia, niektórzy ludzie na to się niestety nabierają. To jest firmy Trixie. Firma Trixie ma właśnie dwie, ma normalną sepię, ona jest podpisana po prostu sepia szale i to jest normalna sepia. Natomiast mają również sepia calcium stein, czyli po prostu taki kamień sepia calcium, czyli sepia wapń. I ona się składa, bo tutaj jest to napisane, składa się z siarczanu wapnia i z proszku z kości sepii. Czyli tak naprawdę jest to po prostu sproszkowana sepia wymieszana z gipsem. I z tego jest uformowane takie coś no, w a la sepia. I to też według mnie jest po prostu bez sensu, dlatego że no, mamy tutaj większą część wapnia, które jest po prostu nieprzyswajalne. I teraz coś, co jest według mnie bardzo ciekawym i bardzo dobrym źródłem wapnia, zwłaszcza dla osób, które mają dużo papug, to jest po prostu kreda pastewna. Tylko tutaj trzeba pamiętać, że to musi być kreda pastewna, czy to jest kreda po prostu dla zwierząt, natomiast nie kreda ta szkolna, bo kreda szkolna się zupełnie nadaje, bo po pierwsze ma jakieś lepiszcza, po drugie ona jest wybielana, czasami może tam się nawet zdarzyć po prostu ołów, który jest jako biały barwnik. W związku z czym kredy takiej do tablicy, jeżeli w ogóle jeszcze istnieją kredy do tablicy, bo nie wiem, może już teraz nie ma, to takiej na pewno nie dajemy, ale są kredy do chodników na przykład, do rysowania, więc takiej kredy absolutnie nie. Natomiast kreda pastewna jak najbardziej tak. Kreda pastewna to są groszowe sprawy, bo takie 30 kg kosztuje około plus minus 20 zł, 20 parę złotych. Także naprawdę nie jest to drogie, a to jest po prostu zmielony kamień wapienny, po prostu kreda zmielona. Mamy ją tutaj w różnych grubościach. No dla papug bardziej nadają się te takie grubsze. To też zależy jakiej wielkości papuga, czy te całkiem grube, czy to już te w formie żwirku, czy tylko te powiedzmy, które tu są powiedzmy super gruba, czy też gruba. Natomiast to no, trzeba to po prostu by sobie było wypróbować, jaki papuga będzie wolała. Ale tutaj to jest po prostu normalny węglan wapnia, Właściwie też to się niczym nie różni od kostki wapiennej, to już w ogóle się nie różni, bo kostki wapienne właśnie z tego są robione, bo właśnie z takiej kredy prawdopodobnie są robione. Natomiast no też tutaj, jeżeli chodzi o wapń, to mamy to samo, co ten sam związek chemiczny, co w sepii. No i oczywiście jeszcze są skorupki jajka. Tutaj również mamy węglan wapnia, czyli cały czas mówimy o tym samym związku chemicznym. Ze skorupkami jajka problem jest taki, że po pierwsze one muszą być wygotowane, dlatego że ciągle jednak zdarzają się zanieczyszczenia jajek salmonellą i jeżeli damy z takich jajek po prostu skorupkę, to papuga się nam zarazi. Także one powinny być wygotowane, ewentualnie wyprażone, jeżeli nie gotujemy. Natomiast problem polega na tym, że te skorupki jednak mają ostre krawędzie i jest taka możliwość, że taka ostra krawędź gdzieś wole albo przewód pokarmowy porani, jeśli papuga to połknie w takim większym kawałku, więc ostatecznie można je bardzo drobno zmielić i wtedy podawać. No i kolejny produkt, który również jest z węglanu wapnia, to jest taki grit mineralny, który zawiera przede wszystkim pokruszone muszelki ostryg. No i z tymi muszelkami jest taki sam problem jak ze skorupkami jajek. One również mogą zawierać takie ostre krawędzie i również mogą pokaleczyć przewód pokarmowy. Także one generalnie nie do końca są polecane, aczkolwiek są jako, można je po prostu kupić jako właśnie taki grit mineralny dla ptaków. No i również zdarzają się zabawki właśnie w cudzysłowie z wapnem. Tu po lewej stronie mamy sepie i jak najbardziej sepie możemy również sami stosować do zabawek. Tu oczywiście dzwoneczki powinny być odcięte, tak przy okazji mówiąc. Natomiast tutaj to pozostałe, te kolorowe zabawki, to już jest gips z jakimiś barwnikami, być może dodatkami smakowymi, czyli tego tutaj radzę jednak unikać. No i również można spotkać żerdzie mineralne. Nie wiem, z czego one są robione. Ta taka różowa po lewej stronie na pewno była zrobiona z gipsu, bo tak była podpisana, natomiast przy tych po prawej stronie po prostu nie było podpisu. Ale prawdopodobnie jest to również wszystko gips. Tych żerdzi też jest sporo i też u nas można je już w tej chwili kupić.
No i na końcu mamy kwestię leków, które zawierają wapń. Z tym, że te leki już nie zawierają ani węglanu wapnia, ani gipsu, czyli związków nieorganicznych. Te leki zawierają związki organiczne wapnia. I różnica polega na tym, że z tych związków organicznych wapń jest znacznie lepiej przyswajalny. Czyli podając cały czas taki lek, czyli wapń w tej postaci, możemy doprowadzić do nadmiaru i do przedawkowania tego wapnia. I mówiłam, że na końcu właśnie powiem o tym, jak to jest z tym przedawkowaniem, jak to jest z tym zapotrzebowaniem na wapń. Jeśli chodzi o papugi, to zwiększone wymaganie na wapń mają żako i barwnice. Aczkolwiek też są różne dyskusje, z czego to wynika. Być może to wynika z tego, że po prostu jakby wcześniej pokazują objawy niedoboru wapnia. Natomiast najbardziej wrażliwe na nadmiar wapnia są ary i nimfy. Tutaj, jeżeli tego wapnia będzie powyżej 1% w diecie, to możemy doprowadzić do poważnych problemów, przede wszystkim nerek, a także do skazy moczanowej, która polega na tym, że wapń odkłada się w organach, w nerkach, <coughs> przepraszam, ale nie tylko. I tutaj te wszystkie źródła wapnia, o których mówiłam wcześniej, czyli przede wszystkim węglan wapnia, ze względu na to, że przyswaja się z niego wapń w znacznie mniejszej ilości, jest bardziej bezpieczny. I tutaj możemy tego stosować więcej, aczkolwiek nie polecam posypywania, a zwłaszcza regularnego posypywania papugom miękkiego pokarmu taką sproszkowaną sepią, ponieważ tutaj możemy właśnie doprowadzić do tego, że ptak no jedząc to przyjmuje tą sepię, przyjmuje ten wapń, chcąc nie chcąc, i może tego po prostu być ostatecznie za dużo. Ale generalnie węglan wapnia jest bezpieczniejszy właśnie z tego względu, że tego wapnia się aż tyle nie przyswaja. Natomiast tych leków nie radzę stosować bez konsultacji ze specjalistą i to nie z kimś, kto gdzieś nam tam na grupie powie, a dawaj to, bo to będzie dobre, tylko naprawdę po prostu z lekarzem, ze specjalistą, bo Tak jak mówiłam, przedawkowany wapń jest tak samo szkodliwy jak niedobór tego wapnia. I tutaj jeszcze też trzeba o jednej rzeczy powiedzieć, że to też nie jest tak, że dajemy wapń, on się przyswaja w jakiejś tam ilości, no i jest wszystko fajnie, bo daliśmy wapń. Jest w organizmie niestety, albo i dobrze, bardzo wiele zależności, jeżeli chodzi o wchłanianie różnych składników. I takim tutaj najbardziej znanym, jeżeli chodzi o wapń, to jest taka triada, czyli wapń, fosfor i witamina D3. No żeby w ogóle wapń się wchłonął, jest potrzebna witamina D3. Ale również ważny jest tutaj stosunek wapnia i fosforu, dlatego że <coughs> przepraszam, dlatego że od tego zależy też wykorzystanie tego wapnia. I tutaj takim przyjętym dla ptaków stosunkiem wapnia i fosforu są dwie części, półtorej albo dwie części wapnia na jedną część fosforu. Niestety większość pokarmów ma więcej fosforu niż wapnia, no i stąd też jest problem. Natomiast jeśli chodzi o witaminę D3, to ona jest konieczna, tak jak mówiłam, do wchłaniania wapnia, natomiast też jest duży problem z jej suplementacją, dlatego że jest ona chyba najbardziej toksyczną witaminą w momencie przedawkowania. I tutaj też tutaj, jeżeli już ktoś, no jest taka potrzeba, bo papuga ma ten niedobór, wiadomo, że nie ma za dużo wapnia i jest potrzeba podania tej witaminy D3, to ja zawsze radzę, żeby dawać witaminę przeznaczoną dla ptaków. Oczywiście no nie mamy witamin dla papug, w związku z czym witaminy dla gołębi, dlatego że tam mamy przynajmniej dawkowanie. Natomiast z tych witamin dla ludzi bardzo ciężko jest taką witaminę odpowiednio dawkować, odpowiednio to podzielić, żeby te dawki nie były za duże. Także myślę, że to chyba będzie wszystko na dzisiaj. I tak podsumowując, jeżeli dajemy, oczywiście to jest potrzebne, więc musimy jakieś źródło wapnia papugom dawać. Najlepszy, najbezpieczniejszy jest w takich codziennych sytuacjach jest węglan wapnia, a co będzie, co damy jako ten węglan wapnia, tak naprawdę nie ma znaczenia. Może to być sepia, może to być kostka wapienna, może to być kreda pastewna, z większą ostrożnością, prawda, skorupki, jajka i ten grit. Natomiast Darujemy sobie gips, który, tak jak mówiłam, może być niebezpieczny, a na pewno tego wapnia za dużo nie dostarcza. Natomiast w sytuacji, kiedy musimy suplementować wapń, wtedy są środki dla ptaków zawierające te organiczne związki wapnia, wtedy te środki możemy stosować, natomiast w pewnym sensie możemy również te dla ludzi. Tutaj dawkowanie też jest ciężkie z tych syropów dla dzieci. Generalnie przyjmuje się, że w przypadku zaparcia jaja podaje się po prostu jedną taką kropelkę tego syropu. W sumie obojętnie jakiego tych syropów jest kilka różnych, tam też są różne smakowe, też jest to obojętne. Po prostu podajemy kropelkę mniej więcej co 2 godziny. Natomiast raczej też bym tego nie polecała do stosowania jako takiej suplementacji. Lepsze są te preparaty dla ptaków. Natomiast jeżeli akurat nie lekarz ten preparat znał, zna je i dobrze mu się sprawdza, to oczywiście na polecenie lekarza jak najbardziej można to stosować. No i tak jak zwykle za chwilę będę prosiła o pytania, natomiast w tym momencie ja pożegnam wszystkie osoby, które tylko słuchają webinaru i mam nadzieję, że zobaczymy się na kolejnym webinarze już za parę dni.